Ha, cześć, witajcie. To jest kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem znowu z Fall Guys Ulminate Knockout. Oczywiście łapka w górę i subskrypcja. I zapraszam również Was na Twitch TV AdrianNils, czyli na mojego Twitcha, do którego będziecie mieli link w opisie. A my lecimy z dzisiejszym odcinkiem z Fall Guys Ulminate Knockout. Dobrze, moi wszyscy widzowie, już nam się mamy wszystko i będziemy mogli rozpoczynać naszą wspaniałą rundę w grze Fall Guys Ulminate Knockout. Dobra, dobra, wszystko tutaj wiemy, będzie gaming gameplay z Fall Guysów. No i pyk, pyk. Sobie lecimy za 3, 2, 1, go! Jestem samurajem Fall Guysowym. Ojej, co się tutaj dzieje? <coughs> Ojeju. Teraz tu. Pyk. Pyk. Ojej, dobra, daliśmy radę. Jest cool. Dobra, super cool gaming. Idziemy sobie tu. Oczywiście, moi widzowie, też was przeproszę, bo robiłem takie krótkie filmiki zamiast normalnych filmów. Pewnie są bardziej głupie niż śmieszne, wam powiem. I no, wiecie, jak to też jest. Oczywiście niedawno powróciłem na Twitcha i z tego powodu was tam zapraszam, bo tam streamujemy sobie League of Legends. Ale i tak na razie sobie się skupimy na zakwalifikowaniu. O, dobra, pyk. Super, pyk. Dobrze, teraz tu. O dobra, teraz sobie tutaj na pewno skoczymy. Pyk. Pyk. Nie, nie. No ale mnie wybiło. Lecimy. Pyk. O, jestem. Ej, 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 dawaj, dawajcie. Co za jesteście za wypchańcy. Wy się pchacie, no. Się tam wskoczyć nie mogę, pchasz się, głupek. Ale tak głupio się tutaj pchają. Tutaj wskoczyć wcale nie mogę. O, dziękuję bardzo. Aż mi tutaj będzie radość. Dobrze. Oj, nie, dam radę. Oj, dajcie mi tutaj radę. O, pięknie, pięknie, pięknie. Nie, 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 nie. O, dobra. Cyk, jestem.
O, jest! Zakwalifikowałem się. Dobra, moi widzowie. Zostało 42 graczy się zakwalifikowało do przyszłej rundy, więc fajnie. I będziemy próbowali oczywiście z nimi wygrać. I jaka mapa to będzie? To będzie... O nie, nie. A dobra, to nie jest najgorsza mapa. To jest po prostu przechodzenie przez te ściany, które się robią raz do góry, raz na dół, więc to nie jest takie złe. I głównie też pomyślałem, mam też nowy sprzęt gamingowy i pomyślałem, zrobię z tego film. Zrobię. Jeszcze tego nie zrobiłem, ale zrobię i ten film może być spoko. I będę tam to wypróbowywał na Fall Guysach. I myślę, że to by było właśnie dla was spoko coś takiego pooglądać, takie recenzje takiego sprzętu gamingowego. Trochę mnie denerwuje. Możecie te głupie ściany wreszcie na dół zrobić. Nie wiem, czy dam radę, ale bardzo się robi speedrun, jeśli chodzi o kwalifikacje. Patrzcie, ile osób się próbuje tutaj zakwalifikować. O! Nie, nie dałem rady. Wiedziałem, że to tak się skończy. Dobra, dacie mi przynajmniej tego troszkę. No, bardzo mało mi tego daliście. Moi widzowie, mamy kolejną mapkę. Mapkę, kłapkę, łapkę. I będziemy to sobie oczywiście przechodzić, bo jakby to inaczej. Mamy pięknie pokażeć oczywiście tą mapkę. Nowy sezonik dodaliście. To jest pełno sezonów. Ta gra ma 350 update'ów. I to jest też bardzo śmieszne, wam powiem. Elo, <laughs> ojej, ale tutaj spadłem. Jeśli powiem wam też coś śmiesznego, mój komputer ma taką lampkę, jeśli ma duże wymaganie, to mu to albo miga, i tak dalej. Ja mam teraz takie coś, że tam lampka z tym wymaganiem po prostu tak migu, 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 śmigu, migu i tak sobie to miga. I ja <laughs> zaraz nie wiem, że na tym filmie w ogóle wszystko to laguje. Kiedy ja coś nagrywam, to ja nawet nie wiem, co z tym w ogóle jest. O, udało mi się wejść do rurły. Dobra, pyk, pięknie.
O, dobra, <laughs> uspokoiła się ta lampka. Dobrze, my sobie tutaj wejdziemy. Teraz musimy wskoczyć na to śmieszne coś. O, udało mi się. Odbicie. Ojej. Dobra, damy radę. Małysz skacze. Dobra, Małysz daje radę. Wskaczemy do tej rury. A jak nie, pyk, pyk, pyk. Figu migu. Oj, nie daliśmy radę, ale byłoby fajnie, by to podtrzymać. No i daliśmy radę. Pięknie. Dobrze, 42 się zakwalifikowało i teraz jaką mapę to nam wylosuje? O, wylosuje nam tą mapę. Nie, całkiem inną mapę pokazało i całkiem inną jeszcze nam dali, którą zagramy. To jest bez sensu. Ale ta mapa jest nawet niezła. Nie jest taka trudna, bym powiedział. Nawet fajna. Nawet fajna. Proszę, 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 proszę. Pyk. Dawajcie, wpuszczajcie mnie. Pyk, pyk, pyk. Dobra, dobra. Lecimy. Pyk, łaj, Nie, nie. Ej, z tego co ja jestem, mogę normalnie Naruto z tego zrobić. Dobra, dajcie mi to, żebym mógł tutaj... O, o! Nie, nie, nie. Jeśli ja tutaj spadnę, to ja wam gwarantuję koniec tej rundy totalny. 4, 3, 2, 1. Dobra, to chyba dobre będzie. Co? Tyle osób spadło? Nie rozumiem, o co chodzi. Przecież to jest totalnie nie fair. Jak... Dobra, dawajcie mi rewercy przynajmniej. Dali mi trochę. Mało. Bardzo mało mi daliście. Ta gra zdecydowała zrobić speedrun w wyszukiwaniu map, więc to mi się przynajmniej teraz podoba. I to będzie skakanie po kręciołkach. I nie wiem czemu, ale wtedy w poprzedniej rundzie dużo graczy stało na tej części. Jeśli dużo graczy stoi, to zazwyczaj nie powinno się zapadać. A zapadło się. I czemu to tak jest? Nie wiem. Ale dobra, 3, 2, 1. Lecimy po kręciołkach. Kręciołki się po 3 sekundach zaczęły, no jak się to nazywa? Kręcić. Sama nazwa wskazuje kręciołek. Pyk. Pyk. Dobra, fajnie. Zrobiliśmy to sobie. 40 graczy może się tylko zakwalifikować. Weź przestań, bo ja cię tu złapię, to zobaczysz.
Pyk. No i fajnie, daliśmy radę. Teraz tylko będziemy musieli to sobie zrobić. Pyk, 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 pyk. Łe. O, dobra, daliśmy radę. Super. Dobrze. Teraz tu, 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 tu. O, pyk. Dobra. Tym razem mamy odrobinkę gorszą mapę. I nie wiem po prostu, czy dam radę, ale mam nadzieję, że po prostu może dam radę ją po prostu zrobić. Ta mapa po prostu polega na tym, że widzicie tutaj ten płatek śniegu, w którym są dziury. I tym mniejsza dziura, do której trafisz, tym więcej punktów. Musisz 15 razy tak trafić, żeby się zakwalifikować po prostu do kolejnej rundy. I na tym polega cała filozofia w tej rundzie oto. O, widzicie, 15 razy. I 24 gracze mogą się zakwalifikować. I od teraz zaczynamy. Pyk. O! Dobra. Cyk, cyk. O, o nie. Nie. Dobra. Ale przynajmniej... Nie. Ale wy to robicie naprawdę nie fair. Dobra. Dobra. Musimy jeszcze tak zrobić 13 razy. Jeszcze nikt na szczęście nie dał rady. Pyk. Pięknie. No jak to ma być? Dobra, jeszcze 12 razy. Co? Jakim cudem ja nie trafiłem? Nie, nie dam rady, nie dam rady. Albo dam? Pyk. Dobra, 4 razy. O nie, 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 nie. Czemu spadłem? Ej, ale z was cwaniaki, nie? Takie coś tutaj robicie. Pyk. O, nie, dam radę? Nie. Jeszcze 10 razy tak muszę zrobić, a 20 na 24 się po prostu zakwalifikowało. Nie dam rady, nie dam, nie dam, nie dam. Pyk, dałem. Ale nie wiem, czy dam radę, jeśli jeszcze... Pyk! Dobra, pięknie. Nie, nie dam rady. Wiedziałem! Wiedziałem, że mi coś takiego zrobi.
Dobra, <laughs> co mi dacie? Dali mi trochę, brakuje mi do 16 w karnecie, ale no, nie jest najgorzej, nie jest najfajniej. Oj, co ja robię? Nie, back. Okej. O, <laughs> dobra, myślę, że wam się ten odcineczek z Fall Guysików bardzo, bardzo spodobał. Zostawcie, tak jak mówiłem, lajka i subskrypcję. Do mojego Twitchu was tam bardzo zapraszam, ale to jeszcze nie całkiem koniec odcinka. Bo oczywiście zerkniemy do naszego sklepiku i sprawdzimy po prostu, co możemy po prostu zakupić, nie? Mamy tutaj różne fajne rzeczy do wyboru. I moi widzowie, możemy, jeśli nas na coś nie stać, oczywiście kupić w DLC Store albo sobie kudosy też kupić przez Steamka. Ale z tych rzeczy, które tutaj są, kupimy sobie za jedną koronkę Total Tropical Epic Item, który jest kolorem po prostu czerwonym. Wy tego nie widzicie, bo nasz samuraj postanowi po prostu to zasłonić, bo to po prostu należy do skina. Ale dobra, kupmy to sobie. Dobra, posiadamy to teraz. Ja wam go pokażę. Gdzie to teraz jest? To będzie na face. I mamy to. Więc jeśli sobie weźmiemy na przykład o takie coś i możemy takie, widzicie, takie czerwone mamy. No to dobra, my sobie po prostu zrobimy. A patrzcie, mam też takiego pana ciastka, ale to nie jeszcze w tym odcinku sobie nim nie pogramy, bo chciałbym po prostu sobie jakimś innym skinkiem pograć w tym odcinku. Znaczy w tym odcinku, co sobie grałem tym. Dobrze, więc myślę, że się odcinek z Fall Guysików bardzo, bardzo spodobał. Łapka w górę i subskrypcja. Życzę wam dobrego dnia. No i pa!